To. Witajcie w kolejnym odcinku z serii Let's MineCart. Dzisiaj zajmiemy się od razu budową portalu, tak na wstępie, szybko, speedem, prędko. Dobra już. Nie wiem dokładnie, gdzie mogę zbudować ten portal, ale twierdzę, że dobre miejsce dla niego będzie w tym miejscu. W tym długim holu, który nie jest wykorzystany. Może być... O! Tu miała być komnata. Na razie postawię, później najwyżej będę przenosił te rzeczy wszystkie. Ale na razie zbudujemy tu ekonomiczną wersję portalu z 10 obsydianów. Troszczymy się o niemarnowanie surowców. Gdzie jest moja zapalniczka? I wchodzimy od razu do netheru bez zastanowienia. Zrespi nas w jakiejś dupie. Możliwe. Wow! Wow. Nawet ciekawie. No dupa, nie ciekawie. Chyba że z tamtej strony. Odkładamy rzeczy i bawimy się w netherze. Przynajmniej tak myślę, że dzisiaj ta zabawa w netherze, nie zdążyliście zobaczyć, jak wykopuję ten obsydian, ale nie mieliście czego patrzeć, bo ja tylko po prostu wylałem sobie w ułatwiony sposób, nie szukałem tego obsydianu sam. O, tutaj mamy... Jeszcze załatamy tym czystym kamieniem. Przetopionym już kamieniem. Te dwie dziury. Dziury. No to wracajmy. O Jezu, no przepraszam was. Ciągle zapominam o tym gadu-gadu cholernym. Wsadzam na razie wszystko tutaj. Tylko zabiorę sobie drewno, którego nie mam! Dobra, nie będę płakał. Cholera.
O, dobra. To zabieramy się do Netheru. Mamy żarcie. Ja tutaj nic nie mam, no cholera jasna. Zabieramy się do Netheru, wskakujemy i spenetrujemy. Będziemy szukać twierdzy oczywiście. Twierdzy szyfrów. Tutaj mamy nasz spawnik. Tutaj mamy grzyba, żeby nam się nie chrzaniło. Od pierwszego spawnu. Nie, to będzie za blisko. A nic nie widzę. Tutaj sobie tak postawimy po prostu już dla wyglądu, niech tak stoi. Wchodzimy. Tam jest nasz pierwszy portal, pamiętajcie. A teraz przeniesiemy się w zupełnie inne miejsce. No i to mi się podoba! Podróż netherem do wioski NPC. No to jest po prostu epickie. Bardzo mi się podoba. Ciśniemy klocka. Cześć. Co to? Trawa? Zbugowana trawa. Cześć, klocu. On nie ma dźwięków, jesteś pieprzony. Dropi coś z ciebie? Jak się ciebie pierdzielnie? Nie, to expa nie ma. Zapacen. No dobra, to sobie posadzimy. Ale mamy przynajmniej blisko. Wioska NPC. Znaczy nie blisko, ale można powiedzieć, że blisko, bo przez portal tylko. Ależ czy myślałem, że to piękniejsza wioska trochę jest, ale i tak wioska to wioska. Dużo jest latarni. Mi się podoba wygląd tych latarni. Kiedyś budowałem takie latarnie już. Tylko że z obsydianu, a nie z czarnej wełny. Ojej, dostałem SMS-a. O Jezus, znowu jakaś firma chrzaniona z propozycją umowy telefonu. Niech się pieprzą. Dobra, my zbieramy zboże. Przyda się. Zawsze się zboże przydaje. Myślę, że w następnym odcinku zrobimy sobie farmę.
Nie farmę, hodowlę. Zrobimy sobie hodowlę zwierzaczków. I do tego będzie nam właśnie potrzebne. Ło, jar się wygenerował. <laughs> Debil, nie wyjdziesz, krecie. Ty też nie wyjdziesz, zamykam was pedały. No, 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 no. No, no, no. Aż ta nasiona leży. Tutaj ładnie macie, panowie. A to pole się wygenerowało na takiej dziurze, co? To znaczy oni sami to niby zrobili. Ja tutaj nie mówię, że się wygenerowało, bo to nie jest gra Minecraft, to więcej niż życie. Dobra, żart. Zawsze uważałem, że gry nie są najważniejsze w życiu. Najważniejsze w życiu jest spotkanie z przyjaciółmi, a nie te gry. Więc nie polecam siedzenia. Ja nie siedzę ciągle przed komputerem. Jeżeli siedzę, to staram się nagrywać. A czasami nagrywam na zapas, jeżeli wiem, że nie mogę. A to jak każdy chyba let's player w Polsce musi nagrać na zapas niekiedy. Na przykład w poniedziałki ja nie mam czasu, bo kończę wszystkie zajęcia, jakie mam. Nie tylko zajęcia, ale i moją pracę tam. Pracę, zajęcia kończę około... O ile kobla. Orgazmu dostałem. Kończę około godziny 18-19, więc to dziękuję. A ty masz biały fartuch! <laughs> Masz biały fartuch. Idę do ciebie. Fartuch biały. Aptekarz. O Jezu! Fajnie ta wioska się wygenerowała. Szczerze. Pan Kokosik lekarz. <laughs> Jesteś lekarzem. Lekarz! Tak? Pomachaj głową. Debil. Patrzcie, jak tu można ładnie zrobić wszystko. Palicie coś w piecu, nie? Macie, trochę krzywo postawiłem, ale nic. Ja tutaj do was przychodzę. Rozbuduję wam tą wioskę. Ja tutaj zrobię swój domek budowy. To co są te góry moje? Raczej nie, bo trochę uciekłem. <laughs> Cześć. Cześć Edek. Z fabryki kredek. Co wy tu macie? Co wy tu macie, debile?
No co za debilny generator, no. Nie daje wam się w całym domu rozgościć, no. <laughs> I jeszcze dwa z dwóch tu jest, no. Co ty żeś zrobił, debilu? Pochodnie postawiłeś? A ja ci dam tego. Kwiatka. Będziesz mógł go posadzić? Nie, nie zbierzesz go. Patrzcie, jeszcze tam zagrodziło, chyba że to już jest ich ściana po prostu. No to jest ściana. A tutaj jest jakiś koleś? Wesoły kostek można? Nie ma nikogo. Cześć! O, dwóch jest. Małżeństwo, przepraszam, nie przeszkadzam. Tu, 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 tu. Superhero, chodź tu. Wyłaź, daj ci drogę. Powinieneś mi dziękować. No co za pieprz! Pieprz. Stąd. Ja się tu pomagam przeżyć, a ten na nowo wskakuje, no kretyn. A tu jest, są piękne kaniony. Mięsko też jest, wszystko jest. A ja mięsko potrzebuję. A tutaj to mogę ich ogołacać, bo i tak stąd nie dojdą do mojego domu. Bo przez portal nie przejdą. Patrzcie, mamy 6, 6, 6, 6, głód mnie bije, wiem. Mamy szósty level. Trzeba zacząć coś budować. Ulepszać. A, bije mnie głód! A, masz mnie w dupie, głodzie. A, jest ciemna krówka. A, zabija mnie! Portal. Przy okazji promocja na Steamie jest świątecznie mała. No jeszcze mnie bije? No WTF? What the fuck? What the fuck? Dobra, wchodzę do piekła. Mam nadzieję, że nic mi nie będzie. Ojej, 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 ojej. Więcej mnie nie pobijesz, głodzie pieprzony. Gdzie jest ten drugi portal? Tam. Wioska NPC! To jest nasza podróż. Znalezienie teleporter. Właśnie tak wam powiem wam tą zasadę, o której chciałem wam powiedzieć w tym odcinku. Jedna kratka to razy chyba.
Nie pamiętam, jakoś to się obliczało, ile to kratek dalej nas teleportuje. Możemy to obliczyć. Albo nie możemy. Zobaczymy. Wyjdziemy do domu, zobaczymy, czy będziemy w domu. I teleportowanie w jedną i w drugą stronę nam się udało. A więc pójdziemy jeszcze na nasze ukochane małe pole. Domowe takie. Mamy 25, wow, skąd my mamy 25? Zdeptałem to beach! Nie zdeptałem tego, to nie ja. To nie ja byłem. Zbierzemy jeszcze trzcinę cukrową. Moment, przyda nam się na półki na książki. Właśnie, można od tych NPC podwołować. Ale u tych NPC zamierzam zrobić im lepsze chatki. Ale to już w następnym odcinku mam zamiar zrobić im te lepsze chatki. Myślę, że w następnym odcinku zaczniemy budować coś już na poważnie tutaj, bo nie... Co to było? Bo nie budowaliśmy tak na bardzo poważnie, jakbym chciał. Na razie to była zabawa, taka rozgrzeweczka przed tym, co nas czeka w Let's MineCart. Ale oczywiście staram się utrzymać ten poziom doświadczenia! Deklu! Nie no, to deklu to było do mnie oczywiście. Wrzucimy sobie tutaj mięsko. Myślę, że jeżeli byście chcieli patrzeć na to, to ja spokojnie mógłbym dawać czasami live streama. Bo dla mnie to nie jest żaden problem dawać live stream z Minecrafta, tylko że to nie będzie tak systematycznie cały czas, bo mam swoje obowiązki i przestrzegam obowiązki, to jest też moja złota reguła, przestrzeganie obowiązków. Myślę, że spotkamy się w następnym odcinku też z inną modyfikacją, ponieważ ta, no coś można powiedzieć, ciągle się resetuje. Zobaczcie. Wejdę sobie na górę, popatrzę na telewizor, może i teraz będzie działał, no. Ale wezmę save and quit. Oj. Let's MineCart. Działa jeszcze. Po zrestartowaniu Minecrafta niestety przestaje działać ta modyfikacja. Trzeba rozwalić kamerkę i postawić ją na nowo. Więc dla mnie to jest bezsensowny wydatek. Strata czasu wręcz. A żeby świat nam się nie popsuł. Na waszych oczach zdemontuję jedno i drugie. Pozbędę się tego żelaza, które wydałem. No na darmo. Bo nie przywołałem sobie tych przedmiotów, sam je zbudowałem. Chyba nawet widzieliście. Tak. Powinniście widzieć. Pozbyłem się trochę żelaza, trochę szkła. Ale cóż, warty teścik do przeżycia. I z modyfikacją nie wiem jaką, ale raczej nie Mo Creatures, bo Mo Creatures jest zbyt popularne. Ja chcę jakąś mniejszą modyfikację, jednocześnie wypromując tego moda, bo na tym mi zależy.
A więc zdemontujemy to. Tutaj może coś będzie innego. Tutaj mamy dziwne rzeczy. Ale musimy wyrzucić te rzeczy do lawy. Albo nie, najemy się najpierw, bo mamy z pół serduszka to gówno zrobimy, za przeproszeniem. 9 stejków wystarczy. No dobra. No to hopsa, hopsa, hopsa. Tutaj dropsa. O Jezu, ależ tu ciemno, teraz ja idę na żywioł. O, słyszałem. Fuck. No fajnie, masz w pysk, szkielecie głupi. Niemyty debilu. Masz w mordę. Fuck! Fajnie by było, gdyby ktoś widział. Bitches! Jezu! No jak tu można było paść? No bo skoczył taki debil pieprzony. Ja taki. Skoczył sobie i pół serduszko mu zostało, no. Jaki jestem kretyński. No ciekawe, jakie zrobię pochodnie. No pieprzę, no. No debil pieprzony, jaki ze mnie debil jest! No co za ze mnie za debil, no kurwa! Przepraszam za to. Wymsknęło mi się, ale no to trzeba być deklem. Jeszcze raz skoczyć i na pół serduszka, no debil, debil. Teraz już nic mi nie będzie. No chodź debilu, chodź, chodź, chodź. Zobaczymy, kto jest mocniejszy w słońcu. W ciemności to ty jesteś mocniejszy. Masz swoją dupę, pedale. No chodź, zjarasz się. I masz mordę?
No fuck you, bitch! Idę po te pochodnie i zaraz się z wami widzę. Się ostro wkurzyłem, narobiłem sobie drewna, narobiłem sobie pochodni i macie w pysk. Bo tam nic nie widać, zupełnie nic. Ale ty też pierdziel. Co? Tylko nie mówcie, że wypieprzył rzeczy. O nie, są tu. Ale się schowały pieprzone rzeczy. Narobiłem tych pochodni cały stack, by się wkurzyłem ostro. No i to co do wywalenia, to do wywalenia idziemy z tym. A masz wpysk. Teraz to masz wpysk. Aaaa! Debile. Odejdź ode mnie, bo masz wpysk. Już tutaj grzyby urosły. Trochę myślałem, że krótszy będzie ten <laughs> odcinek, ale przez te pieprzone rzeczy. Przez ten pieprzony mod wszystko, no od tego się zaczęło, no. <laughs> Dobra. Koniec formalności, teraz spieprzamy do domku. A więc widzimy się w następnym odcinku z nowym modem. Chciałbym, żeby to były nowe złoża i nowe przedmioty z tych złóż. I tak pewnie będzie, chociaż nie wiem jeszcze, nie jestem pewny. A więc goodbye, see you later and give me my face. Pa, pa.